A co jeśli ci powiem, że twój sposób myślenia to nawyk? I to właśnie przez ten nawyk twoja jakość życia nie jest taka, jakiej byś chciał czy jakiej byś chciała. Ale dobra wiadomość jest taka, że każdy nawyk można zmienić. I to właśnie zmieniając ten nawyk, będziesz mógł czy będziesz mogła wykorzystać potęgę pozytywnego myślenia. I mówię wam o tym od kilku filmików, żeby was wzmocnić, bo siła pozytywnego myślenia może odmienić całkowicie wasze życie. I każdy, kto opanował taki sekret związany z czerpaniem siły z pozytywnego myślenia, to każdy wam powie, że to wcale nie jest takie trudne, jeżeli zrozumiecie pewne mechanizmy psychologiczne, które pociągają za sobie, sobą właśnie to pozytywne myślenie i ten dobry wpływ takiego sposobu myślenia na całą naszą rzeczywistość. Bo nie, to, nie są to jakieś czary i magia, coś wyssane z palca. Pozytywne myślenie, czyli pozytywny dialog wewnętrzny, zarządzanie swoimi myślami i emocjami, to są wszystko rzeczy, które sprawdzają się w różnych kontekstach. Osoby ze świata biznesu, artyści, ze świata sportu, wszyscy korzystają z potęgi pozytywnego myślenia i to właśnie dlatego chcę również w Was zapalić taką pasję do tego, żeby ze zdobyczy psychologii korzystać w swojej codzienności i bez względu na to, w jak trudnej sytuacji się znajdujecie, wykorzystując psychologię, odmienić swoje życie. Ostatnio Wam mówiłem o tym, że nasze myśli tworzą naszą rzeczywistość. Pokazywałem to na mechanizmie, który jest udowodniony. Mechanizm, mechanizm primingu, torowania, który wpływa na to, co z naszej nieświadomości przechodzi do nas, naszej świadomości. Pokazywałem Wam też na jednym z ostatnich filmików, co zrobić w sytuacji, kiedy życie rzuca nam kłody pod nogi i dlaczego tak jest, że niektóre osoby szybko się poddają, ale są takie osoby, które pomimo tych wszystkich trudności jednak się nie poddają, zachowują swój optymizm, zachowują spokój i zachowują to swoje pozytywne nastawienie do życia. Tam w tak, tamtych filmikach macie inne mechanizmy, które opisałem, a dzisiejszy film jest kontynuacją, ponieważ czym bardziej będziecie silni, a każdy taki film wzmacnia was chociaż odrobinkę, wtedy możecie spojrzeć na wasze problemy z życia zawodowego, osobistego, relacyjnego w zupełnie inny sposób, bo wasza wewnętrzna siła, kiedy ona się buduje, kiedy ona się zaczyna w was tlić, wtedy sprawia, że patrzycie na swoje problemy z zupełnie innej perspektywy. A więc dziś nauczymy się sposobu myślenia, który jest dużo lepszy i bardziej korzystny dla nas i można go wykorzystywać w codziennym życiu. I żeby zrozumieć, dlaczego sposób myślenia jest nawykiem, musimy zobaczyć, że są dwa główne nawyki w kontekście sposobu myślenia. To jest optymizm i pesymizm.
I najbardziej wybitnym badaczem optymizmu jest Martin Seligman, który również robił badania na temat wyuczonej bezradności, badał depresję, a więc naprawdę wie, o czym mówi w tych kwestiach, ponieważ prawie poświęcił całe swoje życie na badanie takich trudnych rzeczy, które ostatecznie doprowadziły go do takiego wniosku, że optymizmu można się nauczyć. I jest takie zdanie, które Martin Seligman mówi bardzo często. I w tym zdaniu kryje się taka prawda na temat życia. I Martin Seligman mówi, że optymistę spotyka w życiu tyle samo nieszczęść, niepowodzeń i tragedii, co pesymistę, ale różnica jest taka, że optymista z tym wszystkim sobie lepiej radzi. I to jest bardzo mocno powiązane z tym, co mówiłem wam w ostatnim materiale. Jak to jest, że niektóre osoby zachowują swój optymizm i spokój, mimo tego, że życie rzuca im te kłody pod nogi, a inne osoby nawet w mniejszych trudnościach się poddają. I mam nadzieję, że tamte filmy przygotowały grunt pod to, co chcę wam powiedzieć dzisiaj. I w tym dzisiejszym filmie chcę się wspólnie z wami zastanowić, czy warto być optymistą. Posłuchajmy Seligmana, kogoś, kto zjadł zęby na tym, żeby sprawdzić, w jaki sposób nastawienie optymistyczne do życia może zmienić naszą sytuację. Jak sobie w życiu radzą optymiści? Po pierwsze, optymiści, to co mówiłem wcześniej, dużo szybciej dochodzą do siebie po porażce i mimo tego, że nawet jak dzieje się coś złego w życiu optymisty, życie rzuca mu kłody pod nogi, to taka osoba oczywiście czuje się gorzej. Każdy odczuwa jakieś takie trudne zdarzenie w taki niewłaściwy sposób, że coś tam się takiego wydarzyło, ale optymista dużo szybciej wraca do tej swojej normy. Pesymista raczej mocno zagłębia się w tą sytuację i ma w pewnym momencie poczucie, że utknął w miejscu. Optymista czuje się gorzej, ale potrafi wrócić do tej równowagi. To jest to, o czym wam mówiłem w kontekście rezyliencji, czyli tej zdolności do powrotu do takiego stanu bazowego. I żeby zrozumieć optymistę i czy warto nim być, warto zobaczyć, z jakimi trudnościami mierzy się pesymista, właśnie ze względu na swój nawyk myślenia. Pesymista niestety poddaje się nawet w momencie, kiedy ma wpływ na sytuację. Pesymista bardzo długo rozpamiętuje różne sytuacje i w pewnym momencie tak mocno pogłębia się w tą swoją sytuację, że ma poczucie, że utknął w martwym punkcie i że nic nie można zrobić, mimo tego, że obiektywnie ma wpływ na sytuację. Dlatego warto być optymistą, bo wszystkie badania pokazują, że to po prostu dla naszego zdrowia i dla naszej psychiki się opłaca. Optymiści mają lepsze życie, mają lepszą pracę, są bardziej usatysfakcjonowani z tego, co robią, mają lepsze wyniki w edukacji, w sporcie, a nawet badania pokazują, że optymiści żyją dłużej. A więc są duże korzyści z tego, żeby być optymistą.
Tylko bycie optymistą nie oznacza, że ty musisz się taką osobą urodzić. To nie o to chodzi. Kluczem do potęgi pozytywnego myślenia jest to, co odkrył Seligman. Czyli Seligman uznał i potwierdził to badaniami, że zarówno optymistyczny, jak i pesymistyczny sposób patrzenia na życie to jest coś nawykowego i wyuczonego. Dlatego osoby, które wychowały się w domu, w którym było to pesymistyczne nastawienie, stały się takimi osobami, ale to nie oznacza, że te osoby mają zamkniętą furtkę do tego, żeby stać się optymistami. Osoby, których otoczenie jest pesymistyczne, które miały czy mają drugą osobę w kontekście związku, która ma takie pesymistyczne nastawienie, to są osoby, które wręcz przejęły z otoczenia ten pesymizm i wydaje się tym osobom, że takie po prostu są. A to nieprawda. Badania Seligmana pokazują, że mamy dwa style wyjaśniające świat i każdego z tych stylów możemy się nauczyć. Jeżeli ty do tej pory w życiu nauczyłeś się, czy nauczyłaś się stylu pesymistycznego patrzenia na świat, to wystarczy, że zobaczysz, że to jest nawyk i że ten nawyk można odwrócić. Oczywiście to nie jest jakaś bajka, że dzisiaj to zrozumiesz i jutro już będziesz inną osobą. Ale jeżeli zrozumiesz to, to zobaczysz, że tak jak życie, inni ludzie wytrenowali cię do tego, żebyś w pesymistyczny sposób patrzył czy patrzyła na świat, tak samo ty możesz przejąć odpowiedzialność za swój trening optymizmu i za jakiś czas możesz złapać się na tym, że twój pesymistyczny styl patrzenia na świat zmienił się w bardziej styl optymistyczny, a to pociągnęło za sobą ogromne życiowe zmiany. Ja często moim klientom mówię o tym, że rozwój osobisty, praca nad sobą to jest szukanie właściwego klocka domino, które możemy tak lekko stuknąć, ten klocek się przewróci i pociągnie za sobą falę innych klocków. Myślę, że każdy z Was widział różne konstrukcje z domino ułożone. Jak idealnie uderzy się w ten pierwszy klocek i wszystko jest dobrze poukładane, to to domino się rozpędza. I to właśnie o to chodzi w prawdziwym rozwoju osobistym, żeby znaleźć właściwe miejsca, w którym my możemy ten klocek ruszyć, a wszystko inne zaczyna toczyć się trochę samo. Bo tutaj chodzi o to, żeby zmieniać te kluczowe obszary w naszym życiu, które naprawdę mają znaczenie. Bo w rozwoju osobistym można też utknąć na wiele lat, robić różne rzeczy, które zupełnie nie mają przełożenia na naszą codzienność i widzę to bardzo często w historiach moich klientów, którzy czytają książki, oglądają materiały, ale czują, że nic w ich życiu się nie zmienia. No właśnie o to chodzi, żeby znaleźć to właściwe domino, które jak ruszymy, to pójdzie cała pozytywna fala, która wpłynie na nasze życie, a tym właśnie jest zrozumienie, że mamy dwa nawykowe style myślenia, pesymistyczny i optymistyczny. I musimy bardziej zrozumieć ten pesymistyczny styl wyjaśniania, który odpowiada za niską jakość naszego życia. I tu mam dla Was krótki, szybki test. Test, który pokaże Wam, jak blisko jesteście takiego pesymistycznego nastawienia na życie. Tu będą trzy takie stwierdzenia, które zastanówcie się, jak często pojawiają się w Waszym życiu. A więc pierwsze stwierdzenie, czy często mówisz zawsze tak mam? Pierwsze stwierdzenie. Drugie stwierdzenie, to się nigdy nie zmieni. I trzecie stwierdzenie, to wszystko moja wina. To jest właśnie kwintesencja pesymizmu. Zawsze tak mam, zawsze jest źle, to się nigdy nie zmieni, a ostatecznie wszystkiemu winien jestem ja, czyli skazuję siebie trochę na to, żebym tkwił w takiej pułapce. Pułapce bez wyjścia, która jest bardzo bliska wyuczonej bezradności. I to jest właśnie pesymistyczny styl wyjaśniania, który opisałem wam w taki namacalny sposób. I to, ten pesymistyczny styl wyjaśniania właśnie obniża naszą motywację, wpędza nas w takie poczucie bezradności, beznadziei sytuacji, a więc ostatecznie nie podejmują te osoby żadnych prób, żeby zmienić swoje życie, bo po prostu nie wierzą w to, że jakakolwiek zmiana jest możliwa. I tu jest ta właściwy klocek domino, który trzeba zmienić, ruszyć. Bo ten pesymistyczny sposób wyjaśniania rzeczywistości ma wpływ na nasze decyzje, ma wpływ na nasze myśli, ma wpływ na nasze emocje, a więc ostatecznie ma wpływ na całe nasze życie. I jeżeli kierujemy się pesymistycznym stylem wyjaśniania, to niestety ciągle mamy poczucie, że żyjemy poniżej swoich możliwości. I chcę Wam dokładnie opisać na konkretnych przykładach, jak taki pesymistyczny styl wyjaśniania wygląda i dlaczego jest dla nas on tak niebezpieczny. A więc pesymistyczny styl wyjaśniania opiera się na trzech właściwościach. Jest to trwałość, uniwersalność i osobistość. Skupmy się na trwałości. Czym jest trwałość w kontekście pesymistycznego stylu wyjaśniania? Posłużmy się przykładem Kasi. Kasia dostała negatywną informację na temat swojej pracy, którą właśnie wykonała. Jakie myśli pojawiają się w głowie Kasi? Kasia sobie myśli, zawsze jestem do niczego, nigdy nie będę dobra w tym, co robię. A więc Kasia traktuje jedną sytuację, jedną ocenę swojej pracy jako coś trwałego, przewlekłego. I Kasia wierzy, że skoro raz jej się nie udało, to prawdopodobnie nie uda jej się nigdy poprawić i już sama siebie skreśla w kontekście tego, że nigdy nie będzie dobra w tej pracy. I Kasia zamiast potraktować tą jednorazową opinię jako okazję do nauki, do przemyśleń, ona popada w bezradność, bo ta jedna sytuacja dla niej jest po prostu końcem świata i przykrywa wszystkie możliwości, które w tym momencie osoby bardziej optymistyczne by widziały. Jaka jest alternatywa dla Kasi? Jeżeli Kasia chce przesunąć ten swój pesymistyczny styl wyjaśniania w stronę bardziej optymistycznego stylu wyjaśniania, to Kasia powinna sobie pomyśleć w takiej sytuacji. No, to była trudna sytuacja, ale mogę się czegoś z tej sytuacji nauczyć i następnym razem, a będą takie razy, na pewno mogę się poprawić.
To jest wyjście z tej pułapki bezradności i poczucia beznadziei. A więc to jest trwałość. Kiedy jedna sytuacja powoduje, że zaczynamy to rozlewać na inne sytuacje i dodatkowo czujemy, że nie możemy tego zmienić. To jest takie skostniałe podejście do danych sytuacji. Druga funkcja, drugi ten czynnik w kontekście pesymistycznego stylu wyjaśniania to uniwersalność. I tu posłużymy się przykładem Tomka. Tomek niestety oblał egzamin na prawo jazdy. I co myśli Tomek? Tomek myśli sobie w kontekście uniwersalności, jestem beznadziejny we wszystkim. A przypominam, oblał w tym momencie tylko egzamin na prawo jazdy. A on od razu mówi, jestem beznadziejny we wszystkim, nic mi nie wychodzi. I Tomek rozpoczyna swoją ulubioną spiralę negatywnych myśli, które powodują, że z jednego nieudanego i niezdanego egzaminu na prawo jazdy pojawiają się inne negatywne myśli, a więc rozlewają się te negatywne emocje z jednego obszaru na wszystkie inne. Tomek zaczyna sobie myśleć, że no tak, pewnie wszyscy moi znajomi teraz się dowiedzą, że oblałem ten egzamin na prawo jazdy, odwrócą się ode mnie, będą się śmiać, nikt nie będzie chciał się ze mną spotykać. A dodatkowo z moją dziewczyną chciałem jechać na wakacje, liczyła na te wakacje, teraz nie pojedziemy, bo nie mam prawa jazdy, to na pewno ona się obrazi i w końcu mnie rzuci. A więc Tomek z jednej sytuacji robi cały życiowy dramat. I to jest bardzo ważne, żeby złapać ten mechanizm uniwersalności, kiedy jedna rzecz zaczyna się nam rozlewać w życiu. I tak właśnie działają osoby z pesymistycznym stylem wyjaśniania, gdzie jednorazową sytuację generalizują i zakładają, że ta jedna negatywna sytuacja pociągnie za sobą szereg innych negatywnych sytuacji, które na pewno zniszczą nam życie. I można powiedzieć, że osoba, która właśnie w kontekście negatywnego, pesymistycznego stylu wyjaśniania i w zależności od zasady uniwersalności ma taką negatywną jedną sytuację, to takie osoby mają poczucie, że jak nie udało mi się w jednej sytuacji, to rozlewa się na wszystkie dziedziny i we wszystkich dziedzinach jestem ogólnie osobą przegraną w życiu. Czujecie chyba, jak jest to beznadziejna sytuacja. Takie poczucie bezsilności, beznadziei, nic nie mogę zrobić i jednocześnie widzę, że we wszystkim sobie nie radzę, to jest coś, co może nas przygnieść emocjonalnie. Dlatego zastanówmy się, jaka może być alternatywa dla Tomka w tej sytuacji. Nie zdał prawo jazdy, a więc co tutaj może sobie powiedzieć, co może sobie pomyśleć? No okej, nie zdałem tego egzaminu tym razem, muszę się poprawić, przyłożyć, mogę wziąć kilka dodatkowych lekcji, następnym razem spróbuję, może mi się uda, a jak nie, to podejdę do tego egzaminu jeszcze raz oraz może uzupełnić te myśli, zamiast generalizować w negatywną stronę. Może sobie powiedzieć, no tak, ale przecież mam fajnych przyjaciół, mogę się z nimi spotkać, oni mnie pocieszą, porozmawiamy, będę czuł się lepiej. I proszę zobaczcie, jak jest to inne nastawienie.
Kiedy blokujemy tą generalizację negatywnych myśli i zastanawiamy się, co tak naprawdę się wydarzyło. No nie zdałem egzaminu na prawo jazdy. Czy mogę podejść jeszcze raz do tego egzaminu? Oczywiście, że tak. Czy mogę wziąć dodatkowe lekcje? Oczywiście, że mogę. Czy mam przyjaciół, którzy to zrozumieją? Oczywiście, że mam takich przyjaciół. I tu blokuję swój pesymizm, który w pewnym momencie wpędziłby mnie w taką negatywną sytuację, że odciąłby się ten Tomek od innych osób, które chciałyby go wesprzeć i byłby z tym wszystkim sam. Pogrążałby się w swoim pesymizmie i niestety wielu moich klientów właśnie w taki sposób walczy ze sobą w życiu. Autosabotaż i działanie na swoją niekorzyść bardzo często jest związane z tym pesymistycznym sposobem patrzenia na świat. A więc dwa składniki tego pesymistycznego sposobu patrzenia na świat, tego nawyku myślenia mamy omówione, czyli trwałość, zawsze tak będzie, jedna sytuacja po prostu skreśla nas we wszystkich, oraz uniwersalność, kiedy jedna sytuacja z jednego obszaru rozlewa nam się na wszystko inne, czyli ktoś ma problem w pracy i od razu myśli o tym, że zaraz będzie miał problem w związku i w innych obszarach życia. To jest bardzo częsta sytuacja. Jest jeszcze trzeci obszar w kontekście tego pesymistycznego sposobu wyjaśniania. Jest to traktowanie wszystkiego w bardzo osobisty sposób. I tu posłużymy się przykładem Marty. Marta zorganizowała imprezę, takie spotkanie dla znajomych, ale kilka osób w ostatnim momencie jednak odmówiło, nie przyszło do Marty. I co myśli Marta w kontekście takiego odbierania wszystkiego osobiście? Marta sobie myśli w bardzo pesymistyczny sposób, no tak, nie przyszli, odmówili mi na ostatnią chwilę, bo na pewno mnie nie lubią. To wszystko moja wina. Jestem nudna, nikt nie chce spędzać ze mną czasu. I niestety Marta pogrąża się w takich automatycznych myślach i automatycznie zakłada, że cały problem jest w niej. Ona nie bierze pod uwagę tego, że ktoś się mógł rozchorować, że ktoś mógł mieć jakąś nagłą sytuację w rodzinie. W ogóle nie wnika w tę sytuację, tylko wszystko odbiera bardzo osobiście. Komuś mogło coś wypaść, zdarzenie w pracy, jakieś inne zobowiązania i tutaj w tej sytuacji nie mógł się pojawić na imprezie. A Marta wszystko odbiera do siebie. Osoby, które mają pesymistyczny styl wyjaśniania, wszystko tłumaczą, że to jest wszystko ich wina, że coś z nimi jest nie tak, a to jest bardzo obciążająca kwestia emocjonalna, która niestety blokuje nasz rozwój. I teraz poszukajmy alternatywę dla Marty. Co ona mogłaby sobie pomyśleć, żeby wyjść z tego pesymistycznego sposobu wyjaśniania rzeczywistości? Marta mogłaby sobie pomyśleć, no szkoda, że moi znajomi, moi bliscy nie przyszli na to, tą imprezę, którą zorganizowałam, ale na pewno mieli swoje powody. A przecież mogę zorganizować jeszcze jedną imprezę i spróbować ich ponownie zaprosić. Może wtedy się uda. Zobaczcie, że Jest tu nastawienie optymistyczne. Jest tu nastawienie na to, że w przyszłości będzie lepiej. Bo optymista zakłada, że w przyszłości będzie lepiej, że się wszystko ułoży, że mam nad tym kontrolę, a pesymista zawsze zakłada wielką katastrofę i widzi w ten tunelowy sposób, że jest tylko jedno i najgorsze rozwiązanie. To jest to, o czym wam mówiłem, jak działają na nas pozytywne i negatywne emocje, że te negatywne emocje nas zawężają. Jeżeli chcecie to zrozumieć, to dwa filmiki temu dokładnie opisywałem, w jaki sposób jest ten mechanizm tunelowego myślenia w kontekście emocji, które na nas wpływają. A więc podsumujmy sobie to, w jaki sposób myśli pesymista i optymista, co pamiętajcie jest nawykiem. Te trzy składniki stylu wyjaśniania będą tu bardzo ważne. A więc trwałość. Pesymista myśli, no zawsze tak będzie. Optymista mówi, no jakaś chwilowa trudność, może później sobie z tym poradzę. Pesymista myśli w kontekście uniwersalności. To wszystko, co się dzieje w moim życiu, będzie się działo tak ciągle i ciągle, nic w moim życiu się nie zmieni, jestem po prostu do niczego. A taki optymista myśli sobie, no tak, poniosłem porażkę, potknąłem się w jednej sytuacji, później się jakoś ułoży, czyli nie rozlewa tego, co negatywne na inne obszary. Jeszcze osobistość. Pesymista mówi, to wszystko moja wina, a optymista mówi, nie wszystko zależy ode mnie. No może dzisiaj była zła pogoda, może coś się wydarzyło, zdarzenie losowe, nie wszystko jest moją winą. A więc w taki sposób warto podchodzić do obserwowania, jaki my mamy w sobie ten styl wyjaśniający, bo niestety w dzisiejszym świecie, w naszym kraju, tego pesymistycznego stylu wyjaśniania jest zdecydowanie za dużo. Natomiast dobra wiadomość jest taka, że Seligman swoimi badaniami udowodnił, że styl wyjaśniania rzeczywistości, a więc nawyk ten myślenia w sposób optymistyczny i pesymistyczny, można zmienić. Gwarantuję wam, że możecie to zmienić. Nawet jak się przyłapiecie, że jesteście najgorszym pesymistą z możliwych, co oczywiście każdy pesymista powinien tak o sobie powiedzieć, no bo przecież czuje, że jest najgorszy w tych kwestiach i nie da się zmienić, to jeżeli uwierzycie i wzmocnicie siebie, żeby podejść do tego treningu optymizmu, to jestem przekonany, że możecie to zmienić. Kilka podpowiedzi, które od Seligmana, z jego badań wynikają, jak zmienić swój styl wyjaśniający w kontekście przesuwania się w stronę bardziej optymizmu i uciekania od swojego pesymizmu. Pierwsza rzecz to jest świadomość swoich myśli. A więc musisz zacząć zauważać tę sytuację, kiedy pesymizm bierze górę, kiedy wpadasz w tą spiralę negatywnego myślenia. Druga rzecz to jest kwestionowanie swoich myśli, a więc zadawanie sobie ciągle pytań, czy na pewno tak jest? Czy mam dowody, że zawsze tak będzie? Czy to, że dziś przypalił ci się sernik, oznacza, że ty nie możesz piec ciast, nigdy się tego nie nauczysz, żaden sernik ci nie wyjdzie i ostatecznie w ogóle nie ma sensu tych serników piec? Przekształcanie swoich myśli to jest trzecia rzecz, a więc pesymistyczny styl wyjaśniania musimy zmieniać na bardziej realistyczny, optymistyczny. Czyli dzisiaj nie wyszedł mi sernik, no to może składniki miałem złe, może przepis był zły, a może mój piekarnik nie działa dobrze, mogę coś sprawdzić, zobaczyć, mogę spróbować jutro upiec ten sernik, a nie od razu skreślać siebie jako kogoś, kto nigdy na pewno tych serników nie będzie piec. Kolejna rzecz, już czwarta, która też pomoże Wam przesunąć się w stronę bardziej optymizmu i zmienić ten wasz naturalny, nawykowy pesymizm, to jest ćwiczenie wdzięczności. Zadawać sobie warto pytanie, za co jestem wdzięczny? I zamiast skupiać się na ciągłych porażkach, przyczynach, w których my w jakiś sposób się potknęliśmy w życiu, w tym, czym jesteśmy słabi, powinniśmy być wdzięczni za to, co dobrego się nam dzisiaj wydarzyło. I każdy z nas może znaleźć jedną, dwie lub trzy rzeczy, za które możemy być wdzięczni, nawet jeżeli to jest mała rzecz. To jest ważne, żeby nauczyć się wyłapywać te pozytywne rzeczy, które nas otaczają i każdego otaczają. Tylko że pesymista nie zauważa tych rzeczy. A jeżeli chcesz nauczyć się optymizmu, to warto ten trening wdzięczności rozpocząć już teraz. I jest jeszcze jedna, piąta rzecz, o której mówi Seligman w kontekście zmiany swojego pesymizmu na optymizm, to jest otaczanie się pozytywnymi ludźmi. Bo ludzie wokół nas kształtują i wzmacniają nasz naturalny, nawykowy sposób myślenia. Jeżeli otaczasz się pesymistami, trudno ci będzie w takim środowisku stać się raptownie optymistą, bo wszyscy po prostu spojrzą na ciebie i powiedzą, a czego ty się najadłeś, czego ty się naczytałeś, czemu ty oszalałeś w tym momencie, bo takie osoby pesymistycznie zakorzenione w tej swojej trwałości, uniwersalności, które ciągle szukają dziury w całym, to takie osoby nie zrozumieją tego, że ty chcesz się zmienić, podnieść jakość swojego życia, chcesz, żeby to życie było lepsze. A więc bardzo ważne jest to, żeby zobaczyć, jakimi osobami się otaczacie. W pesymistycznym środowisku trudno jest być optymistą, szczególnie jeżeli to nie jest dla ciebie naturalne. Dużo łatwiej ci jest powrócić do tych negatywnych nawyków w kontekście pesymistycznego sposobu wyjaśniania rzeczywistości. A więc mam nadzieję, że przekonałem was do tego, żeby zacząć własną analizę swojego sposobu wyjaśniania rzeczywistości. Pesymizm, optymizm to jest coś, co musicie na swój temat wiedzieć. To jest kwintesencja rozwoju osobistego, samoświadomości, takiej autoanalizy. Jeżeli ty nie wiesz, jakim charakteryzujesz się takim nawykowym, naturalnym stylem wyjaśniania, to znaczy, że jeszcze nie jesteś w tym etapie, gdzie ta twoja autoanaliza jest pogłębiona i warto się na tym skupić. Poobserwować siebie w rzeczywistości i zobaczyć, czy jestem bardziej pesymistą, optymistą, w jakich sytuacjach, w których sytuacjach moja spirala negatywnych myśli odpala się najczęściej, gdzie są te moje czerwone guziki, o których ostatnio mówiłem. To są wszystko rzeczy, które pozwalają wam lepiej zrozumieć siebie. A czym lepiej zrozumiecie siebie, tym będziecie wiedzieć, W którym aspekcie swojego życia poszukać tej kostki domina i jak ją ruszycie, to pojawi się pozytywna fala i tej pozytywnej fali wam życzę. Także dajcie znać w komentarzu, czy chcecie zacząć wykorzystywać tą potęgę pozytywnego myślenia. A potęga pozytywnego myślenia zaczyna się w momencie, kiedy wy wiecie, że sposób myślenia jest nawykiem. Nawykiem często nam narzuconym, ale za którym my możemy przejąć odpowiedzialność i po prostu go zmienić. Jeżeli w to wierzycie, to już jesteście na bardzo dobrej drodze do tego, żeby podnieść jakość swojego życia, żeby to życie w końcu było na miarę waszych możliwości, a nie ograniczeń, które ktoś próbował wam wmusić.